W pierwszej rundzie chcę, żebyś zrobił mi ciasto. Jest duże i bardzo smaczne. Ciasto? Żaden problem, kochanie. W mojej karierze upiekłam wiele ciast.
Naprawdę?
Aby ciasto było bardziej wilgotne, potrzebuję trochę śmietany, a potem odetnę nadmiar, żeby nadać ciastu kształt serca.
Trochę więcej.
Och, spójrz na to. Następnie trochę dekoracji. O, udekoruję je Kit Kat. Cukierki Maltesers i cukierki M&M's na wierzchu. Ach, och, i myślę, że zrobię ciasto, ale o znacznie bardziej nietypowym kształcie. Moje ciasto będzie w formie tęczy. Aby to zrobić, będę musiał je pokroić i odwrócić. Ach, spójrz tylko na ten blask. Po prostu idealnie. Teraz wszystko rozsmarujmy i dodajmy jeszcze trochę kremu, aby wyglądało jak chmury. Och, spójrz na tę twarz. Doskonale. I już zrobiłam bazę do ciasta, więc muszę roztopić różową czekoladę i wlać ją do specjalnej przezroczystej formy. Och, dodam jeszcze trochę różu. Popatrz na ten brokat. A teraz wyjmijmy tę przezroczystą rzecz. A, myślałem, że będzie lepiej, ale jest spoko. Och, naprawdę się postaraliście. Spójrzcie na to tęczowe ciasto. Takie pyszne. Ach, i ma M&M's i Kit Kat. Uwielbiam to. Uch, to wygląda trochę niechlujnie.
Tak, w ogóle mi się to nie podoba, ale ja...
Och, dziękuję bardzo.
Teraz zrób mi kakao z piankami marshmallow.
Wow!
Ojej!
Okej, nie ma problemu.
Kakao. Ach, kakao mówisz! To proste! Jako dziecko regularnie robiłem kakao dla Kate. Mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak się je przygotowuje. Wlej wszystkie składniki do rondla i dodaj jeszcze czekolady. Och, będzie smakować o wiele lepiej w ten sposób. Spójrz na ten kubek.
Mokoko jest łatwy do przygotowania.
Ale możesz to przedstawić w bardzo oryginalny sposób. Udekoruję moje kakao domową bitą śmietaną i małymi kawałkami pianek. Już wygląda o wiele lepiej.
Babciu, spójrz na to! Uhu!
Och, nic nie bierz.
O Boże! O!
Najwyraźniej to tylko ja. Najwyraźniej ozdobię kakao także bitą śmietaną, ale to nie wszystko.
Spójrz na to. To jest tak.
Pięknie. A teraz dodajmy trochę cukierków M&M's.
O.
A teraz trochę czekolady i Oreo. Tak słodko. Nie zapomnij o Pocky Sticks. Kiciu, proszę bardzo.
Siostra, udekorowałaś tak, że nie wygląda to zbyt schludnie, ale jest bardzo smaczne. Ciastka Oreo. Uwielbiam je. O, babciu, zrobiłaś standardowe kakao, ale w bardzo ładnym kubku. Podoba mi się, ale jest w porządku.
Wołowina, a jej smak jest taki pyszny.
A zwycięzcą jest moja siostra. Och, tak. Nie pomyliłem się.
Chcę chipsy w tej rundzie. Zrobisz mi je?
Pewnie. Nie pozwolę, żeby ktoś mnie pokonał.
Nie rób tego.
Zobaczymy. Na początek ziemniaki trzeba obrać specjalnym narzędziem. Widzisz, jestem bardzo nowoczesną babcią. Następnie trzeba pokroić ziemniaki i wrzucić je na rozgrzaną i natłuszczoną patelnię. Najważniejsze to o nich nie zapomnieć, żeby się nie przypaliły. Najważniejsze to robić wszystko szybko i jasno. Podzielone ziemniaki wrzucić do wrzącej.
Gotujący się olej. Swoją drogą, możesz się przed nim odizolować za pomocą rondla.
Kochanie, nie rób tego. Dobrze, musimy je przewrócić. Doskonale. Chrupiące. Ach, zrobię nietypowe chipsy z pity. Babciu, nie podglądaj. Pewnie nawet nie wiesz, co to są naczosy. Przy okazji, to właśnie gotuję. Pita powinna być pokrojona na trójkąty i dobrze usmażona. Dobrze, zacznijmy gotować idealne chipsy. Tak właśnie. A teraz połóżmy wszystko na talerzu i dodajmy trochę sera na wierzch. Oczywiście rozpuszczonego. Idealnie. Polejmy to na nachos. Trochę limonki nie zaszkodzi. Och, jestem taka zmęczona. Dlaczego tak patrzysz? Co w tym śmiesznego? Och, bo siostra prosiła o chipsy, a nie nachosy. Ojej, spaliłam wszystkie ziemniaki. Ach, ale to w porządku. Niektórzy lubią lekko przypieczoną skorupkę na ziemniakach. Poza tym chipsy będą fajniejsze, gdy dodam przyprawy. Świetnie. Wyszło niezbyt dobrze, ale tak, to naprawdę nie smakuje dobrze.
Stój, o człowieku!
Okej, Kate, proszę.
Też jestem gotowa.
Dalej. Och, wszystko wygląda tak pysznie. Ale co to jest, siostro? Nie wyglądają ładnie i wcale nie są smaczne.
O mój Boże, dlaczego miałbym cię pocałować?
Fuj, obrzydliwe. O, babciu, ale masz piękne, gładkie i bardzo smaczne chipsy. Lubię je.
Szef kuchni chyba zrobił nachos. Och, racja. Och, ale nie mogę ich znieść. Myślę, że oczywiste jest, że babcia wygrała tę rundę. Naprawdę? Jestem bardzo wkurzony. Tym razem chcę makaron. To nie problem. Tak, kochanie. Przerażające. Nigdy wcześniej nie gotowałam makaronu. Ale co w tym takiego innego? Najpierw spaghetti musi być ugotowane, jednak są zbyt długie na tę patelnię. Jeśli się postaram.
Nadal dostaną się pod...
Woda?
Nie działa?
Nie, to jest...
Będę musiał to zepsuć.
Świetnie. Mhm. I nie.
Wiem, jak robić makaron, ale zrobię go samodzielnie. Wezmę trochę mąki. Dwa jajka. Wgnieć je w mąkę i zagnieć ciasto. Aby spaghetti było bardziej nietypowe, pomaluj je czarnym barwnikiem. Ciasto należy wyjąć i poczekać, aż wyrośnie.
No to ustawmy minut.
Co robisz? Och, jest gotowe! Teraz można to rozwałkować i podzielić na długie kawałki. Spójrz na pracę mistrza. Dopiero potem będą musiały być ugotowane. Tada! Moje fantazyjne czarne makarony są gotowe. A tak przy okazji, makaron z ośmiornicą to przysmak. Babciu, czy to ketchup? Ale makaron z keczupem jest bez smaku. Ale to jest pyszne. Wszyscy to uwielbiają. Co to za hałas? Och, przepraszam. To tylko moje spaghetti utknęło w garnku. O, złamałem chochelkę. Dobrze, wezmę widelec i spróbuję wszystko wyjąć z rondla. Och, kochanie, nie bierz tego do siebie. O, wiem, co zrobić. Te zupki błyskawiczne mnie uratują. Tak, wszystko, co muszę zrobić, to wlać wszystko do tego pudełka, dodać trochę wrzątku i poczekać.
Och, to jest okropne.
Ale wygląda pysznie. Szef zdecydowanie nie spróbuje twojego makaronu. Cóż, przynajmniej część z ośmiornicą jest okropna. Fuj, nienawidzę tego.
Och, babciu, mój ulubiony.
Ulubiony makaron z keczupem.
Takie pyszne.
Co to jest, siostro? O, makaron!
Spróbujmy.
Jest pyszne, ale bardzo ostre.
To jest dobre.
O nie!
Ale to było zabawne! Siostra, wygrałaś!
Naprawdę? Nie spodziewałem się.
To odsłoniło moją głowę.
Czy podobała ci się...
Wpadłem na pomysł. Przygotuj mi pyszny koktajl, proszę. Możesz zacząć teraz. No dalej. Zrobię najpyszniejszy koktajl dla Eli. Nie ma mowy. To będzie najsmaczniejszy koktajl dla mnie. Zaczynajmy. Zrobię całkowicie czekoladowo-marmoladowy koktajl. W tym celu włóż kulki Maltesers i więcej marmoladowych misiów do miksera. I oczywiście z odrobiną napojów gazowanych, jak cola, Sprite i Fanta. Teraz wszystko wymieszajmy. Biedny żołądek Ali. Zrobię warzywne smoothie dla mojego maleństwa. Dodam cebulę, więcej brokułów, a teraz więcej pomidorów i oczywiście trochę soczystego ogórka. Zestaw warzyw pachnie tutaj tak świeżo. Spójrz na te zieleniny i seler oczywiście. Wymieszajmy to wszystko razem. Ach, blender jest C.
Czerwony.
Dobrze, a co z tobą, szefie? Ja też zrobię coś pysznego. Zrobię koktajl w arbuzie. Fajne rozwiązanie. Od razu wypiję szklankę z arbuza, a ty możesz zrobić arbuzowy świeży sok w samym arbuzie. Fajny pomysł, prawda? Kiedy robimy świeży sok z arbuza, musimy udekorować wszystko innymi owocami. Pokrój ananasa, trochę kiwi i kulki z pitai. Idealnie! Teraz wytnij imię Eli na arbuzie i gotowe! Poczekaj, muszę też ozdobić swoje smoothie. Proszę bardzo. Już przelałem do szklanki czekoladowy koktajl Ali. Powinno ci się spodobać. Wow! Chcę spróbować wszystkiego. Zacznijmy od tego. Wygląda jak kakao.
Pyszne.
Wow! Jest super pyszne.
I naprawdę smakuje.
Smakuje bardzo słodko, Chuck. Och, nawet pianki są pyszne. Podobało mi się. Co jeszcze jest? Wow, to wygląda dziwnie. Warzywny smoothie. Spróbujmy. Fuj, będzie mi niedobrze. To w ogóle nie smakuje dobrze.
Kto mnie kocha? Lexa.
Co oni mi przygotowali? Spójrz, szefie, to jest niesamowite.
To jest
Ach, tyle pysznych owoców. Jestem gotów wybrać zwycięzcę. I to jest szef. Ha, he.
Zostałeś pobity?
Jestem gniewem.
Kij baseballowy?
Skończyłem mój rysunek. Gotowy. Możesz zobaczyć. Chcę stek. Czy ty?
Ugotuj to dla mnie!
Okej, dobry wybór. Następnie rozgrzej patelnię i wlej na nią trochę oleju. Wow, nigdy nie gotowałem steku. Będę powtarzać po innych.
Powtarzaj za mną.
Weźmiemy olej, wlejemy na patelnię i będziemy udawać, że wszystko wiemy. Znalazłem niesamowity stek dla Ali. To jest najlepsze kawałki. Wrzucamy wszystko w górę i łapiemy patelnią. Wow, też chcę to zrobić. Wrzucamy stek w górę. Przepraszam, babciu. Dobrze, teraz przewróć na drugą stronę. Dobrze, babciu, to jest dla ciebie.
Czy ja też mogę to zrobić, prawda? Och, kochanie, to jest z szynką?
Jasne. Dobrze, wiem, co robić.
Ketchup naprawi wszystko.
Wszystko, prawda?
Spójrz na to! Jest gotowe! Ach, pachnie cudownie! To jest to, czego moja wnuczka Eli potrzebuje.
I kilka papryczek tutaj.
Rozmaryn i trochę pietruszki.
Dobrze, ozdobię mój stek złotem. Będzie piękny, drogi i szykowny.
Eli, możesz spróbować. Wow! Już wszystko przygotowałaś! To świetne! Tak szybko! Chcę spróbować jak najszybciej. Fuj, czy to jest stek z włosem? Nie spróbuję nawet. To obrzydliwe. Spójrz na to, jakiś liść rozmarynu. A sam stek jest taki piękny. Spróbujmy. To jest super pyszne, babciu. Dziękuję. Wow, co to jest, szefie? Czy to prawdziwe złoto? Chcę spróbować. Nigdy wcześniej nie jadłem złota i smakuje okropnie! Uch, babcia wygrywa! Jo ho ho, wygrałem! Czy wszyscy się cieszą z mojego powodu? Teraz chcę naleśniki. Czekam na najsmaczniejsze naleśniki na świecie od ciebie. Babciu, obudź się! Och, co to? Och, powinnam zrobić naleśniki. To bardzo proste. Włącz maszynę do naleśników i wlej ciasto. Wlej moje piękne ciasto do maszyny do naleśników. Kiedy naleśnik jest gotowy, kładziemy go na talerzu. Wow, czas już rozpoczął gotowanie, a ja wciąż nie wiem, co robić. Dokładnie. Pomaluję swoje ciasto na tęczowe kolory, wtedy otrzymam tęczowe naleśniki. To świetny pomysł, prawda? Spójrz tylko na tę wspaniałą stertę kolorowych naleśników. Ach, są prawie gotowe. Spójrz na ten kolor. Jest taki jasny. Okazało się wspaniałe, prawda? Mam nadzieję, że Eli to polubi. Ach, kładziemy kawałek masła na stos naleśników, aby były soczyste i pyszne, i polewamy je syropem klonowym. O, dodam też płynne pianki marshmallow. Eli to uwielbia. Mogłabym zjeść cały słoik sama, ale dodam tylko jedną łyżkę. Teraz muszę posypać kolorową posypką i będzie bardzo smaczne z truskawką na wierzchu. Czy ktoś jest w środku? Nikogo? Dobrze, mogę więc to otworzyć. Podgrzałem wodę i zrobiłem lejek, aby wsadzić jajko do torebki. Nie zamierzam robić słodkich naleśników, ale bardzo sycące. Wymieszajmy szynkę i naleśniki, dodajmy jajko na wierzch i liść bazylii. Och, to będzie super pyszne!
Smaczne, pyszne i piękne. Danie podane.
Proszę, Eli. Och, kochanie, proszę. Wow, wszystko przygotowałaś tak szybko. Jestem bardzo zadowolony. Wypróbujmy wszystko niedługo. Zacznijmy od tych naleśników. Nie potrzebuję masła. Niezbyt je lubię, więc teraz spróbuję naleśników. Wow, niesamowicie pyszne. Jestem w szoku. O, spójrz na te tęczowe naleśniki. Co jest na górze? Spróbujmy. To mój ulubiony napój gazowany. Siostra Emma zawsze wie, co najbardziej lubię. Spróbujmy naleśników. Jest pyszne, Emma. Super fajne. Teraz kolej na kolejną porcję naleśników. Okej, co jest na górze?
F, to surowe jajko? Nawet tego nie spróbuję. A zwyciężczynią jest Emma. Jestem zachwycona, dziękuję. Tym razem mój rysunek jest szczególnie piękny. Dałem z siebie wszystko i narysowałem rogalika. Zrób mi rogalika, proszę! A, świetny pomysł, rogalik. Bardzo je uwielbiam. Musimy je najpierw włożyć do piekarnika, aby upiec to wszystko. To jest...
Dobrze, że są mrożone croissanty, prawda?
Och, to jest okropne. Pozwól, że pokażę ci, jak zrobić prawdziwe croissanty w Paryżu. Wlej mleko do miski, a potem wbij dwa jajka. Ot tak, idealnie. Teraz trochę cukru i trochę sody oczyszczonej. Oczywiście więcej mąki. Właśnie tak. Nasze ciasto będzie idealne. Następnie, kiedy wszystko wymieszamy mikserem, możemy zacząć wałkować ciasto. Tak. Idealnie! Okazało się lekkie i puszyste. Super! Teraz pokrywamy to masłem i składamy koło na pół. Jeszcze raz smarujemy drugą połowę i składamy na pół. Wow! Czy szef kuchni sama zrobiła croissanty? Oczywiście, tu jestem prawdziwym szefem kuchni. Wszystko kładziemy na blaszę do pieczenia. Gotowe! I mogę to wysłać do piekarnika. Ustawiamy pożądaną temperaturę i czekamy. Jak pięknie rosną. Muszę dodać nutellę do croissantów i na pewno będą bardzo smaczne. Tak. Jak to pachnie? Emma, nasze rogaliki są gotowe. Co? Musimy wyjąć rogaliki. Hej, dlaczego babci są normalne, a moje spalone? Ojej, Kelly na pewno tego nie zje. Fuj, jak dużo dymu tu jest. Moje rogaliki też powinny być już gotowe. Czas je wyjąć, zanim też się spalą. Świetne croissanty. Czas je pokroić. Bierzemy nóż i kroimy na pół, aby dodać trochę kremu w środku.
Ach, idealnie.
Ma jakby...
To jest...
I przykryj je kilkoma truskawkami. Drugą połowę na wierzch i jestem gotowa posypać to cukrem pudrem.
Tak jak w Paryżu. Proszę, Eli.
Rogale, uwielbiam je, ale te są przypalone. Emma, czy nie sprawdziłaś piekarnika? Okej. Wow, spójrz na te. Są takie oryginalne i puszyste. Smakują wyśmienicie. Tak, dobrze, spróbujmy tych. O, są takie eleganckie. W środku jest tak kremowy. Jestem absolutnie zachwycony, a szef kuchni wygrywa. Naprawdę? Ach, co za radość. Dziękuję, Ali.
Cześć wszystkim! Wow! To dopiero lody! Ja też chcę takie!
Kto to jest? No hej, witaj piękna, jak leci? Jaki przystojniak. Zamurowało cię? Dobra, myślę, że to doskonały pretekst do zjedzenia lodów. Wstydź się, to moje! Ojej, wszystkie lody dla mnie. Ekstra. Jak mogłeś podkradać moje jedzenie? Jakie to jest pyszne. Kto to zrobił? Dlaczego jesteście takimi złodziejami? Dam wam nauczkę. Tylko spróbujcie jeszcze coś ukraść. Proponuję, żebyśmy szybko sprawdzili, co jest w środku. Zgadzam się. To wszystko? Jedno ciastko dla naszej trójki? Jakoś mało, nie? Co robimy?
Okay.
Chyba wiem. Nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Kurczę, nawet nie spróbuję. Masz pecha. Chyba że zrobię to szybko. Nie, nie. Nie dotykaj naszego ciastka. Teraz ja wyciągam kartę. Hurra, mogę je ugryźć. No to oznacza, że ja będę musiała je polizać. A tak chciałam je zjeść. Tylko ja mam szczęście. Chociaż mam pewien pomysł. Samantha, może ja zacznę? Śmiało, i tak nie możesz go zjeść. Może nie mogę go zjeść, ale mogę wylizać najlepszą jego część, biały krem. Co? Nawet nie zostawiłaś go dla mnie? Nie martw się, specjalnie dla ciebie przygotowałam trochę śliny. Proszę bardzo, smacznego. Możesz już jeść.
Come on!
To straszne, to takie obrzydliwe. Fuj, czuję się, jakby pies polizał mnie po buzi. Ej, a co to ma wspólnego ze mną? To jest ohydne. Czas sprawdzić, co tam jest. Mogę ja? Zobaczmy, co tam jest. O nie, to chyba kaktus. Może będzie czekoladowy. Trzeba to sprawdzić. Nie, to boli. Jest prawdziwy. To straszne, to igły. Wiem, jak mogę ci pomóc. Tak się składa, że mam przy sobie kilka plastrów. To jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Dzięki, Jack, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Tylko nie to. Hurra, wygrałam! Nie dotknę go! Ojej, a ja będę musiał go polizać. A ja muszę go ugryźć, to okropne. Tak, zwłaszcza, że zaczynasz. Ja? Dlaczego ja? Ty jesteś pierwszy. Nie, ty. Jak dzieci. To jest twoje, nie, twoje. Stop!
Mam tego dosyć. Dlaczego nie załatwicie sprawy w prostszy sposób? Zagrajcie. Dobry pomysł, gramy. Chyba wygrałam. No więc, Jack, będziesz pierwszym, który poliże to paskudztwo. Przynajmniej tak jest sprawiedliwie. To naprawdę boli, aj! Ojej, biedny Jack. Dajcie spokój, to był żart. Język nie jest prawdziwy. Głupi żart. A teraz musisz polizać kaktusa na serio. No dobrze, spróbuję. Chociaż po co ryzykować? Mam pomysł, jak sprawić, by kaktus był zupełnie nieszkodliwy. Dzięki temu nie będzie kłuć. Ej, ostrożniej! Wszystko leci prosto na nas. Jestem cała pokryta igłami. Nie narzekajcie, przynajmniej teraz mogę w spokoju polizać kaktusa. A Amber może go ugryźć. Dobra, daj mi go spróbuję. Nie biorę w tym udziału, ale wciąż jestem cała w igłach. Fuj, nawet ogolony kaktus smakuje obrzydliwie. Jest ohydny. Dlaczego znowu ja? Co to ma wspólnego ze mną? Ojej, przepraszam. To wszystko jej wina. Co to za zapach? Wydaje mi się, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Musimy się dowiedzieć, co tam jest.
Okay.
O, tego właśnie się bałem. To ryba. Fu, ohyda. I to paskudna ryba. Dobra, losujemy karty. Będę musiał ją polizać. Hurra, ja nic nie muszę robić, jestem szczęściarą. Co to było? Nieważne.
Okay.
Czyli ja muszę ją ugryźć. Nie, nie zgadzam się. Tak, tak. To trudniejsze niż myślałem. Boję się. Ale muszę. Mogę to zrobić. Jeszcze tylko minutka.
P.U.
No nie będziemy tyle czekać. Pomogę ci. No ale zabawne. Łohyda. Jak mogłaś? Odegram się. Proszę, jedz swoją rybę. Gryź. Co zrobiłeś? Nie byłam na to gotowa. Będę chora. Fu, jak to śmierdzi. Ale to nie wszystko. Masz jeszcze całe pół ryby. Odczepcie się ode mnie. A, to bolało. Dlaczego to zrobiłaś? Otwórzmy razem. Dobra. Jaki ogromny tort. Chcę go zjeść.
Jeszcze nie teraz, najpierw karty. Już czekają, bierzcie. Super, mogę polizać to wszystko. Hurra, ja będę go jeść. Kurczę, ja nic nie będę robić. Chociaż czemu miałabym cierpieć? Ja też mogę spróbować ciasta. O, jest pyszne. Mogłabym jeść ten tort do ostatniego okruszka. Trzymaj się od niego z daleka. To nie jest twoje ciasto. Chciwusy, moglibyście się podzielić. Dla nas samych nie wystarczy. Mógłbyś się zatrzymać? Właściwie to też jest moje ciasto. Jakie to pyszne. Dosyć! Trzeba się dzielić.
What?
Co ty? O, mam jeszcze trochę ciasta na nosie. Super. Miałeś rację, tort jest niesamowity. Samantha, może podzielisz się z nami? Jeszcze czego? To moje ciasto, zrozumiano? Tak? No to smacznego. Co ty zrobiłeś? Dopadnę cię. Pożałujesz tego. Niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, nie trafiłaś. Przesadziłaś. Myślę, że dobrze na tobie wygląda. Ciekawe, co jest w środku? Ups, to chyba niezbyt dobrze smakuje. To okropne. Ochyda. Straszne. O nie, a ja go muszę zjeść. Hurra, ale fart. A co ze mną? Dobra, polizanie tego sera nie będzie takie trudne, jeśli zacisnę nos. To naprawdę nie jest takie straszne. Co się stanie, jeśli zdejmiemy spinacz? Sprawdźmy. Fu, to jest obrzydliwe. Oddaj mi moją ochronę. Jack, teraz ty. O nie, nie mogę tego zjeść. To obrzydliwe.
P.U.
Ale będziesz musiał. Dlaczego to właśnie ja mam pecha?
Oh no! Ew, gross!
To jest takie paskudne. Nareszcie świeże powietrze. Zgadzam się. Za wcześnie się cieszycie, nie czuję się najlepiej. O nie, znów ten smród. Pomóżcie mi! Przewracam się, ratujcie mnie! Ups, to nie moja wina. Przyjrzyjmy się razem. Fajnie, huba buba. Tak, pozostaje tylko wyciągnąć karty. Co ja mam?
Kurczę, nie będę mógł nawet polizać.
Okay.
A ja będę żuła gumę, ale ekstra. Będę lizać? Gumę przecież trzeba żuć. Łap, zaczynasz. Dobra, mam nadzieję, że smakuje naprawdę dobrze. No to spróbujmy. Myślę, że najlepiej poczuję jej smak, jak poliżę ją po całej długości. Zepsujesz mi gumę. Może wystarczy. Daj mi to. No i proszę, jest cała w ślinie. Przynajmniej była dobra. Nie, nie będę tego żuła. To jest obrzydliwe. Ej, a co ja mam z tym wspólnego? Fu, co za ohyda.